Hej, cześć, witajcie kochani, słuchajcie, dzisiaj będziemy sprawdzać y, drugą część czy zaby piosenki, ale tym razem tylko i wyłącznie z Barbie. Podgłośnie, bo chyba mam trochę cicho, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy tą rundę. Napiszcie w komentarzu po prostu, ile wy znacie i zapraszam też na mojego TikToka, będzie w opisie Instagrama e, i zaczynamy! No, usłyszysz piętnaście sekund y, piosenki z bajek, dobra, tu mam. Zaczynamy! Pierwsza.
You're the one I've known all along. You're the one. You're the one.
To jest po chińsku jakoś. Po angielsku. Barbie i siostry w krainie kucyków? Ciekawe, czy wszystkie są po angielsku.
Buciki stworze
Cud. To znają każdy cud. Mamy szczęście tu. Daj się ponieść. Barbie tajemnicze drzwi. Tak tak.
Zatańczę sobie
Okej. Trzy.
Head in the clouds, feet on the ground, and my thoughts are meaning.
Co drugą pewnie nie znam.
I wish that they
I przestałam długo oglądać Barbie. Zaczęłam, przestałam oglądać w wieku dwunastu czy trzynastu lat?
live and learn.
Barbie super księżniczki. Ja nie kojarzę, oglądałam tą wiek, ale nie kojarzę tego. Co ci ode mnie, a księżna mi mówi, że... Myślę, że każdy zna tę piosenkę. Myślisz, że to szczęście kieruje mną? Księżniczki też bawić się chcą, bo księżniczki chcą bawić się. Barbie, księżniczka i piosenkarka, no to każdy zna tę piosenkę, nie?
Tu możesz bawić się gdzie tylko chcesz. Ślizgać się.
Bo zjeżdżalnie są też, zaraz już trampolina i skok. Bo tu przygoda jest prawie o krok.
Nie, ko znaczy kojarzę, ale nie, nie. Barbie jako księżniczka wysp. Aha, właśnie, księżniczka wyspy, w sumie faktycznie. Wiedziałam, że skąd znam tam. A to był y, Barbie i perłowy. Nie, to był. Co, coś tam Barbie i perłowy coś. I Barbie, perłowa księżniczka. No wiedziałam, że coś było z perłą związane. Idziemy dalej. Siódemka.
Co to jest? Nie kojarzę taką. Nie kojarzę. Barbie, Dziadku to orzech. No oczywiście ja tej bajki nawet nie oglądałam, bo jakoś nie, nie ciągnęło mnie do tej.
Na włosy swe. Kręć się. Czaruj. Urodzona księżniczka.
Ach, nie kojarzę, serio. Barbie Akademia. Jezu, tyle razy oglądałam, wiecie, to bajka, że ja piosenek już nie kojarzę do tego. Poważnie.
In a dream I see almost meant for me,
Um,
wrapped in storm.
nie. Nie kojarzę. Nie znam tego. Aha, Barbie jako roszpunka. Znam tradycyjną roszpunkę. A, a to było o tych dwanaście księżniczek, co były i tańczyły w balecie, nie? Tylko tytułu nie pamiętam. No, patrzymy. I Barbie dwanaście tańczących księżniczek, no. Dobrze pamiętam. Nie kojarzę. Nie kojarzę, ale nie, nie bardzo mi to... Jak to mówią, dzwonił w którymś kościele, ale nie wiadomo w którym. Przedstawia... Aha, calineczkę przedstawia. Dobra. Lećmy dalej.
Choć droga ta
Tam wije się wciąż. To wiem, że nie ja nie jestem nie, bo ciebie mam. Ty nie opuścisz nigdy mnie, ty mnie pilnujesz. No i diamentowy pałac, tak. Diamentowy pałac rządzi. Znaczy nie, jeszcze nie.
I follow my heart.
Poważnie? Kolejna angielska? Nie było, nie, nie, nie kojarzę angielskiej, bo ja czyli polskiej słucham.
Somehow it always seems to know. When I dance, my feet are dreaming.
Wiem. Magiczne baletki.
Czasami śnie, że wzbijam się hen i lecę, ile tchu. To wciąga mnie, lecz dobrze wiem, że powinnam zostać.
Ja nie znam. Barbie jako księżniczka i żebraczka. Też to raz tylko w życiu oglądałam. Barbie w świecie mody chyba mi się wydaje.
Żałoby dziewczynę dziś nosić chcą ten Krój, za błysk.
No. Nie znam tego, ale w, to już po samym tekście można poznać. No, Barbie w świecie mody. No.
Chodźcie, syreny,
Ja dziewczyna, najwyższy czas.
pokażmy nowy taniec najpiękniejszej z nas.
Jak fala po fala.
Króluje
To Barbie i tajemnica oceanu. Nie! Barbie i tajemnica... Może... Co? I podwodną tajemnicę. No faktycznie. siedemnaście już jest.
Nikt nie pokona, nikt nie zatrzyma nas. Poczwórce tej na zawsze śni. Zwycięstwa wieczny blask.
Nie. Znaczy kojarzę, ale nie pamiętam tego. Barbie i trzy muszkieterki. To też chyba trzy razy tylko w życiu oglądałam. osiemnaście.
Kiedy znowu dokądś gnasz, czujesz, że jest coś nie tak. Siłę w sercu znajdź, po prostu uwierz w siebie.
Też kojarzę. Gwiezdna przygoda. A mogli dać być... Sobie nam, północ oświetla mrok. To ja, tak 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 to ja. I tutaj niestety kończymy naszą przygodę z yy, no, piosenkami Barbie. Yy, połowę znałam, połowę nie, no dobra, może większość znałam, tak oprócz angielskich i kilku polskich, ale yy, ogólnie to napiszcie w komentarzu, ile wy znaliście, było osiemnaście piosenek, yy, więc dość sporo nawet. Więc mam nadzieję, że większość to znała. Jeśli chcecie część drugą, napiszcie hashtag, yy, napiszcie hashtag piosenki, część kolejna, czyli część w sumie trzecia, yy, więc jak już wolicie. No, albo jak wolicie część hashtag piosenki, część druga Barbie. A jak zwykłe piosenki, to w sumie wiecie po co. Zachęcam również do subskrybowania mnie, będzie wiele nowych ciekawych piosenek. Wiem, że wcześniej już też nagrywałam, yy, ja, ale tam było no, no trochę słabo, teraz tym bardziej jakby z tym rozwinięta, <laughs> doświadczona, yy, ale ogólnie to będzie dużo nowych rzeczy i ciekawych rzeczy przede wszystkim. Zachęcam jeszcze yy, yy, do polubienia, do follow.
y, subskrybowania mojego TikToka. W opisie będzie do niego link albo nazwa. To już później, jak to będę wszystko ogarniać. I tam robię raz w tygodniu konkurs na promo. Jeśli ktoś ma T T, to bardzo zachęcam, tylko musicie mnie subskrybować tam, żeby musicie być po prostu znajomymi, żebym mogła dać wam jakiekolwiek promo. A teraz do was żegnam, lecę na obiad i do zobaczenia za parę dni. Pa!